Siemanko! Siema! Siema! Z tej strony Kuba Zuzak i dzisiaj pogadamy sobie o tym, jak zarobić łatwy hajs! W tych czasach k***a, każdy chce mieć hajs. Nawet jak ktoś pierdoli, że nie chce mieć hajsu, to w głębi duszy chce mieć ten hajs. Takie mamy niestety czasy. Bez pieniędzy żyć nie można. Lepiej płakać w Mercedes. No dobra, to każdy to słyszał. I zanim zaczniemy, zanim pokażę wam kilka sposobów na to, jak zrobić łatwy hajs, opowiem wam pewną taką historię. Ostatnio mój znajomy pierdolił mi, że moi widzowie nie zostawiają mi łapek pod filmami. Ja tak na niego patrzę, stary, co ty p***dolisz? Mówię do niego, że moi widzowie są najlepsi na świecie i każdy mój widz zostawia łapeczkę pod filmem. Moi widzowie są najlepsi. Czaisz? Dobra, przechodzimy do... Czaisz? Przechodzimy. Czaisz? Po pierwsze, tak, pierwszy sposób. Taki łatwy myk, znaleźć coś zepsutego, co nie? Wiecie, jakieś na przykład krzesło z łamaną nogą, tylko tak łamaną nogą, żeby można je było postawić i żeby to wyglądało jak całe, co nie? Czaisz? No i sprawa jest prosta. Tylko nie nabierzecie na to nikogo z rodziny, co nie? Chyba że macie jakąś własną rzecz, to wtedy. Ale bardziej chodzi tutaj o to, żeby zarobić na kimś hajs. Po prostu na przykład macie zepsute krzesło, ustawiacie je tak, żeby prowizorycznie wyglądało, że jest całe. Zapraszacie jakiegoś znajomego, każecie mu usiąść na tym krześle, co nie? No i pist! I chłop to krzesło wam rozdolił, co nie? I ściągacie go na hajs, łatwy hajsik, elegancko. On rozdolił to krzesło, on płaci. No i pięknie. Dwa! Znaleźć sobie jakiegoś robola. W sensie, już wam tłumaczę, to jest zajebiste, opatentowałem to. Jest na przykład teraz sezon na wiśnie, co nie? Już mam dość, kurwa, tych wiśni tyle, żebym się ich nazbierał i w ogóle. Znaczy był w sensie, bo to już chyba jest po. Dobra, mniejsza. Zbieracie, dajmy na to, daję przykład wiśnie. Czaisz! Babcia wam każe, czy to mamuśka każe wam pozbierać wiśnie. I mówi wam, daję wam 50 zł, daję ci syniu 50 zł za zebranie wiśni. No i co wy wtedy robicie? Wam się dupy oczywiście nie chce ruszyć, ale hajsik byście przygarnęli. Więc tak, idziecie do swojego brata, siostry, kuzynki, nie wiem, jakiegoś menela spod sklepu. No i mówicie mu tak: chłopie, nazbierasz mi wiśni, dam ci 15 zł. Kurwa, nie pójdzie? Kurwa, 5 minut i wam wszystko to nazbiera, co nie? 5 minut. Idziecie z wiśniami do babci, dajecie babci wiśnie, ona wam daje 50 zł, wy menelowi dajecie 15 zł i jesteście 35 zł na plus. Nic nie robiąc, czaisz? Tu trzeba mieć coś, nie? 3! Znaleźć jakąś starą groszówkę w domu. Macie starą groszówkę, jakąś bardzo starą, szukacie po domu. Tyle tych pieniążków takich drobnych po domu, albo jedną groszówkę też można. Jedną groszówkę, najczęściej się tak, te wiecie, te najczęściej się te małe gdzieś po domu plątają. No i co, szukacie bardzo starego pieniążka. O kurde, ten jest faktycznie stary. Idziecie do jakiegoś znajomego, mówicie, patrz, mam kolekcjonerską groszówkę. No i co, mówicie mu, mordo, chcesz kupić? Na tym można naprawdę hajsu zarobić, co nie? Pokazujecie mu, on to ogląda. Wiecie, żeby się też nie przestraszył, nie powiedzcie mu 1000 zł. Skąd ma chłop mieć tyle kasy, co nie? Mówicie mu, no jest bardzo droga, ale ja po znajomości, dam ci ją za 50 zł. Dajecie mu 10 groszy, on wam daje 50 zł. Jest! No i To jest to, to jest to, mordy. Myślcie, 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 myślenie nie boli. Czaisz? Jak zrobić łatwy hajs? Już wam tłumaczę, już to był trzeci sposób. 4! Sprzedać butelki z garażu, które wypije wasz stary, czaicie? Czaisz? Stary to jest studnia bez dna. Na pewno macie w chuj butelek po piwskach w garażu. A szczególnie po weekendzie. Po weekendzie w poniedziałek rano idziecie do garażu, zbieracie sobie buteleczki elegancko, idziecie do sklepu, sprzedajecie. No i macie k***a siano. I co najlepsze, teraz wam podam taki dwa w jednym myk. Hajs w kieszeni, idziecie do ojca i mówicie mu: tato, posprzątałem garaż. I co? Jest duża szansa, że wyciągnie portfel, da wam: masz synek za to, że posprzątałeś garaż, masz troszkę kaski. No i co? Dwa k***a w jednym, czaicie? Czaisz! No i to są właśnie 5 sposobów na to, jak łatwo zarobić hajsik. Mam nadzieję, że je wykorzystacie. Nie no, nie bierzcie ich na poważnie. Nie no, niektóre są naprawdę zajebiste. Niektóre sposoby naprawdę mogły być opatentowane. No i co, mordy, ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, że moi najlepsi widzowie zostawiają łapeczki pod filmami, więc hops, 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 bo znajomego p***łem, że p***li głupoty. Zapraszam was również do innych moich filmów, tam też jest zajebiście. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Elo!